Odkryłam, że jestem częścią społeczności LGBTQ, w momencie, kiedy zaczęłam dojrzewać, kiedy byłam w szkole średniej i zaczęłam zwracać większą uwagę na moje koleżanki z klasy. Ja, taki pierwszy coming out zrobiłem w domu w trakcie wigilii. Pierwszy raz poczułam, że jestem częścią społeczności LGBTQ, tak dopiero po trzydziestce. Przynie mi się taki bardzo abstrakcyjny sen, że całuję się z, całuję się z moim kolegą. Ale ta historia chyba jest bardziej o tym, jak od najwcześniejszych lat się ukrywałem bardziej, starając się wyprzeć tę tożsamość niż się ujawniałem czy odkrywałem. Ja nie nazywałam tego homoseksualizmem, tylko po prostu myślałam, że jestem dziwna. Ostatnio nawet miałem taki sen, że jestem nastolatkiem, mam chłopaka i był to bardzo piękny sen, ale obudziłem się z niego z płaczem, bo zdałem sobie sprawę, że ta szansa już się nie powtórzy, że ponieważ nie, nie, nie pozwoliłem sobie na to odpowiednio wcześnie, to, to już nie wróci. Społeczność LGBT+, daje mi poczucie przynależności, wspólnoty, ale też poczucie misji, dlatego że na co dzień działam na jej rzecz. Inspiruje mnie swoją siłą. Daje mi pewne poczucie wolności. Pozwala mi poczuć być sobą. Nagle człowiek tak oddycha pełną piersią i zdaje sobie sprawę, że te możliwości są nieograniczone. Tworzymy naszą kulturę taką kulturę, która jest otwarta, taką kulturę, która ma nam dać poczucie bezpieczeństwa, swobody bycia sobą. Imponujące jest to że ma odwagę przeciwstawiać się różnym schematom. Przez to jesteśmy ciekawi, że, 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 właśnie, że nie musimy się dopasowywać we wszystkim i to czyni każdego osobna wyjątkowym. Będąc sobą, stanowimy też część jakiejś większej całości. Moja definicja miłości Cały czas nie umiem sobie odpowiedzieć na to, czym jest miłość. Ona się po prostu wydarza. Dosłownie niedawno poznałem pierwsze takie uczucie i pierwszy raz się zakochałem. No To uczucie mam wrażenie, że wznosi nas na takie najwyższe wibracje i powoduje, że przypominamy sobie, dlaczego tutaj jesteśmy i co jest w życiu ważne. To jest poczucie, że jestem z kimś w takiej małej mafii. Miłość to jest uczucie, którego potrzebujemy nawzajem. Z okazji miesiąca dumy że sobie. Ślubu z moją dziewczyną. Życzyłbym sobie, żeby nikt nie czuł się sam. Chciałbym, żeby ludzie się więcej uśmiechali. O. <laughs> Życzę każdemu, żeby doceniał siebie tak naprawdę. I marzy mi się, żeby to nie był tylko czerwiec. Życzę i sobie, i całej naszej społeczności, żeby przyszedł taki dzień, kiedy. Wstajemy rano z łóżka i nie czujemy, że to jest kolejny dzień walki. Podziwiam, ile zmian potrafią wprowadzić w swoim najbliższym otoczeniu, ile dobra światła, odwagi i dobrej energii potrafią wnieść w moje własne życie. Dla mnie bycie dumnym to jest odwaga, to jest odwaga do tego, żeby żyć. Potrafię, potrafię celować swoją kolorowość, swoje tęczowe wnętrze, a, a duma jest dla mnie odwagą. Przyszłość to dla mnie otwartość. W przyszłości chciałbym po prostu móc bezpiecznie wyjść w sukience, wyprowadzając moją świnkę Gosię na spacer. Wszyscy ludzie będą równi. To, co jest tym wszystkim ważne, może najważniejsze, to to, aby pamiętać o tym, że jesteśmy ważnymi osobami. Ja nie zamierzam reszty życia spędzić na żałowaniu tego, że nie wyłtowałem się w wieku 15 lat. Warto pamiętać, że ta druga reszta życia będzie pewnie szczęśliwsza. Ta równość już jest za rogiem, tylko musimy jeszcze wytrzymać. Nienormatywna, queerowa historia, ona w Polsce jest od zawsze, od co najmniej kilku wieków albo i wcześniej. Społeczność LGBT jest bardzo silna, była, jest i będzie.